Plażę. Najpierw muszę trafić cata i zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Pójdę na trading plażę i na trading i nazwę ogólnie cata takiego zwykłego huge cat. I pójdę na trading plażę i będę trollować, że mam huge cata do sprzedania. No na pewno zorientują się. O, mam cata i patrzcie, teraz go muszę nazwać huge cat. Huge cat. Dobra, tak. H U G E cat. Teraz mamy takiego huge cata, widzicie? I teraz ja się tepam na trading plażę i jak stepnę mnie, to znowu. No ale słuchajcie, napisałam: sprzedam huge cata tylko trochę małego za 10 gemów. X. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał go. O, widzę, że tu gościu ma peta za Robux do sprzedania. Bo nikt chyba nie chce mojego huge cata. Kurde, ktoś ma prawdziwego huge cata, tego Santa. Jocie, ale ten pro. Nikt nie chce mojego huge cata. To sama powysyłam trady. Nie chcę. No huge cat. <laughs> Nie chcecie huge cata? Słuchajcie, nikt nie chce huge cata. O, chce! Czekajcie. X. To jest ten chyba, co nie? I dałam mi huge cata.
Dobra, idę robić kolejne huge caty. Dobra, słuchajcie, otwieram jajka i muszę te katy trafić. I zrobię huge cata. <laughs> Co jest? O, jest jeden. Jeszcze sobie kolejnego spróbuję dropnąć. O, jest drugi, pięknie. Dawaj jeszcze tak trzeciego. Dobra. Jeszcze sobie te dwa dropnę, no doko. Ja tutaj chcę kata, bo nie ma huge doga. Ale mogliby zrobić huge doga, nie? Albo na przykład huge tech doga. Huge tech doga. Dobra. Myślę, że to wystarczy. Czekajcie, jeszcze sobie. Dobra, mogą być trzy. To trzeba nagrać. Huge cat. No i jeszcze tego. I mamy nasze trzy huge caty. Siema. Mamy huge caty. Dobra, teleportuję się, słuchajcie, do trading plaży ze swoimi trzema huge catami. Okej, tepa mnie. Mam swoje piękne huge caty.